Jesteśmy na drodze Geringa. Inaczej na Sudetenstrasse, czyli autostradzie sudeckiej. Jesteśmy w miejscowości Jagodna. Tutaj jest jeden z kilku obiektów, które zamieniały tą trasę, która była trasą, niby można powiedzieć, trasą turystyczną, a zarazem trasą militarną. Wiadomo, w tamtych czasach przedsięwzięcia takie robiono pod przykrywką innych potrzeb, natomiast prawdopodobnie ta trasa była zbudowana właśnie po to, żeby w przyszłości zaatakować Czechosłowację. Te bunkry, które tutaj się znajdują, z tego co wiem, były zamaskowane, że w ogóle nie przypominały bunkrów, a zwykłe domy. Tutaj były okiennice drewniane i tak dalej. Tak jak to na przykład do dzisiaj jest w Szwajcarii. Tutaj obiekt zamknięty, ale można zobaczyć sobie, jakie solidne futryny od drzwi stalowych się tutaj znajdują, czyli drzwi były też potężne.